Witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Magdalena Rutkowska-Odero i chciałabym Państwu dzisiaj zaprezentować rytuał, który można zrobić tym razem z partnerem, nawet trzeba zrobić z partnerem, który pomoże nam wzmocnić nasze uczucie. Rytuał ten można robić, a nawet należałoby zrobić w Dzień Świętego Walentego, jak również w każdy inny dzień, kiedy widzimy się z partnerem, na przykład na romantycznej kolacji. I proszę Państwa, co nam będzie potrzebne do tego rytuału? Przede wszystkim będzie nam potrzebne wino, goździki, cynamon, najlepiej zmielony własnoręcznie i wanilia. Czerwone, wytrawne wino oraz dwie świece, czerwone świece. I teraz tak, proszę Państwa, bierzemy garnek i dobrze byłoby, żeby ten garnek był czerwony, ale jeżeli nie mamy żadnego innego, może być każdego innego koloru. I do garnka wlewamy czerwone, wytrawne wino. Następnie zapalamy gaz i tutaj bardzo ważną rzeczą jest, żeby to wino było podgrzewane na ogniu, dlatego że właśnie ogień ma jeszcze bardziej rozpalić do siebie nasze wzajemne uczucia. Dodajemy goździki, taką szczyptę i gotujemy przez około 15 minut. Następnie dodajemy cynamon i wanilię. I jeszcze przez około 5 minut podgrzewamy na wolnym ogniu. Wino wlewamy do specjalnie przygotowanych kieliszków i zapalamy dwie czerwone świece w intencji tego, żeby nasze uczucie jeszcze bardziej było gorące, namiętne i trwało do końca naszego życia. Życzę Państwu udanej kolacji.
Jeżeli chcesz pogłębić więź pomiędzy tobą a ukochaną osobą lub jeśli pragniesz, aby tlące się w twoim sercu od dawna i w ukryciu uczucie zapłonęło wielkim żarem miłości, wyślij SMS o treści WW Kropka, twoja data urodzenia, pod numer 73212, a specjalnie dla Ciebie Magdalena Rutkowska-Odero wykona rytuał miłosny na przyciągnięcie miłości.